Niedzielny targ na olsztyńskim Starym Mieście. Czy ma szansę stać się nową tradycją w Olsztynie? Na razie skromnie, na razie powoli. Na razie kilka stoisk, trochę kupujących, ale ja wierzę, że to ma przyszłość. No bo takie są początki, nie? W Tomaszkowie też od razu nie furczało. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Miody, miody.
Tak, czy mogę pani pomóc?
Miody tegoroczne.
W tym roku mamy z tegorocznych miodów rzepakowy, mniszkowy, chociaż słabo się udał, bo niestety ten mniszek przymarzł.
Warto sobie zaplanować czas, żeby odwiedzić olsztyńskie Stare Miasto.